Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Assassin's Creed 3. Wracamy do Desmonda znowu. No i właśnie, chodziłem sobie trochę tutaj
Good luck, Desmond.
po tej jaskini, ale nic tu ciekawego nie ma. Można porozmawiać po prostu z tymi osobami na tam różne tematy.
These are troubled times. The already uneasy alliance between the crown and its subjects frays. And behind them both the Templars plot, pulling strings and moving pieces. History dictates they seek order through control. But how will they effect it here? Who supports them? And what conspiracies have they already spun? All these things I must determine. For only by knowing my enemy can I hope to stop them.
Sekwencja szósta. Dzień pomsty.
Connor, spare a moment.
Of course.
Have a look.
What is it?
A Xingbao, or rope dart if you prefer. One of the many plans given to us by Shao Yun to...
Sorry.
We'll have to work on this.
Ta linka, co tam widzieliście, to jest właśnie element naszego wyposażenia. Bardzo fajna sprawa.
Ganandogo.
Yes, my friend.
What brings you here? Is the village all right?
For now.
What do you mean? What has happened?
Men came, claiming we had to leave. They said that the land was being sold and that the Confederacy had consented. We sent an envoy, but they would not listen.
You must refuse!
We cannot oppose the sachem, but you're right as well. We cannot give up our home.
Do you have a name? Do you know who is responsible?
He's called William Johnson.
Where is Johnson now?
In Boston, making preparations for the sale.
Sale! This is theft!
Connor, take care. These men are powerful.
What would you have me do? I made a promise to my people.
If you insist upon this course of action, seek out Sam Adams in Boston. He'll be able to help. What have you done?
When my people go to war, a hatchet is buried into a post to signify its start. When the threat is ended, the hatchet is removed.
You could have used a tree.
No dobra. Musimy dostać się chyba do Bostonu z powrotem. I zabić niejakiego Johnsona. No bo tam właśnie on zaczyna znowu coś. Teraz on zaczyna no, nachodzić po prostu w wioskę tych Indianów. No i co, no kurczę, ruszamy. Jak widzicie, Connor jest już troszeczkę starszy, znaczy już jest dorosły i naprawdę jest podobny teraz do ojca, ale przyznam, że fajnie wygląda. No i dobra. Mamy cały element już wyposażenia, jak widzicie. Strój oczywiście dostaliśmy w poprzednim odcinku. Tą lineczkę. Ta linka jest bardzo fajna, mówię wam, naprawdę zajebista sprawa. Tylko że niestety też się kończy. Co jest właśnie jej minusem. No ale trudno, nie można mieć wszystkiego. Dobra jest do polowania oraz do zasadzek na żołnierzy. Okej, no weźmiemy sobie tu Boston Fast. Bierzemy, czy przejdziemy ten kawałek? Tutaj mamy po drodze piórko, wiecie? No właśnie, feather. Dobra, może pójdziemy sobie po drodze z te piórko <laughs> zdobędziemy. Może jak się uda, to pokażę wam tą linkę na zwierzętach albo na jakichś przeciwnikach, ale raczej na zwierzętach. O, jest, znaczy ten to jest, zaraz zobaczymy. Tak, linki oczywiście nie mam. O ja cię, i w ogóle nie mam nic, widzę w ekwipunku. No nie mam po prostu amunicji, już zero, ale dobra. Załatwimy tego po swojemu. I dobra, jest. Nasz. Okej. Skórę oczywiście bierzemy.
No dobra, ruszamy do tego punktu. Kurczę, nie mam tej linki. Pizdu. To taka zajebista sprawa. Okej, dobra. 300 metrów do tego piórka. Czekajcie. Wow. No i fajnie, znowu bym się wpieprzył jak ostatnio. No dobra, musimy zejść tutaj gdzieś niżej, bo nie będę ryzykował, kurde. Okej, stąd już mi nic nie grozi. Tutaj jak jest wysoko? No tutaj to raczej się nie zabijemy. Tylko przepłyniemy ten kawałek. 200 metrów, 200 metrów. No dobra, dobra. Co to jest? Małe niedźwiedzie pewnie, nie? Tak, małe niedźwiadki. Czyli w pobliżu musi być matka. Kurczę, jest chyba tam, widziałem. O, jest, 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 jest. Dorosły niedźwiedź. Okej. Wow, jest trochę kombinacji. No i dobra, mamy go, mamy.
Yawa.
Zajebiście, mamy skórę niedźwiedzia. I trochę mięsa chyba. Bear Claws, to jest, nie. Pazury niedźwiedzia. Czyli troszeczkę się dostaje tych przedmiotów z tych zwierząt. Wiem, że można je później wykorzystywać. O, następny. Do craftingu. No pięknie, drugi niedźwiedź nasz.
Yawa.
Okej, dobra. No, nie widzę tutaj chyba już. Te małe tam spieprzyły gdzieś, nie będę już ich tam szukał. 40 parę metrów to już niedaleko mamy do naszego... O, już jest nawet drzewo tam chyba pokazane. Do naszego piórka. O kurczę, następny niedźwiedź. No, widzę, on nas sam zaatakuje.
Niá:wen.
No i dobra. Trzy niedźwiedzia się natrafiły, kurczę. No nie myślałem nawet. Okej. Dobra, gdzie to drzewo? Tutaj gdzieś chyba. A jest, dobra. No co jest? Z której strony mam wejść? A jest, okej. Dobra, udało się. No i pięknie, mamy piórko. No i co? Teraz chyba do punktu będziemy szli, nie? W tamtą stronę. Kawałek chyba jeszcze jest. Nie wiem, czy to nawet, czy połowę drogi już przybyliśmy, czy nie. Tutaj zwierzyna. No co jest? Ucieka? Nie, zaatakuje mnie. No i pięknie, okej. Nie powiem, trochę tego nazbieramy. Przy okazji. Królik. Może uda się też ciachnąć, jak jakoś się zawróci <laughs> nieświadomy. Oj, kurczę, mogłem go ciachnąć, był pod samymi nogami. No ale dobra, cóż, trudno. Tutaj nie można. Kurczę, tu ciężko wyczaić, na które drzewo można wskoczyć. No zresztą tu i tak nie ma za bardzo jak biegać, widzę. Chociaż czekajcie. A, dobra. Ognisko? Ktoś tu był niedawno. No to już niedaleko jest. Przebiegniemy się ten kawałek. Tu jest jeszcze przy samym wejściu tam jest jeszcze jedno piórko. To najpierw je zdobędziemy i dopiero się udamy do punktu.
I jest. No i się napatoczyłeś. Widzisz?
Ja.
<laughs> Kolejny. A te króliki to są głupie.
Ja.
Czy tam zające. No dobra, tutaj sobie wejdziemy. No, dobra. Już niedaleko. O, jest, dobra, jest. To jest to drzewo, tylko teraz jak się tam dostać? Chyba trzeba będzie z drugiej strony gdzieś. Co jest? No nie gadaj, że mi się zawiesiło. No kurde! Dobrze, kochani, wiecie co? Skończymy sobie tutaj ten odcinek. Ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejny już niedługo. Jak widzicie, gra mi się coś zwiesiła albo konsola. Chuj wie, o co chodzi. Tak więc na razie, cześć!